Będziemy walać gnoj od kotów, świnie, psów, załóż w wielce i nie żałuj Ja zrobię z gnojem to, że aż w końcu śnia Jest siódma rano, czas do roboty Come on baby, I want to party Come on right to the dance floor I wanna swing the day off And everybody's moving, so come on keep on grooving So if you want to party, come on and move your body Step into this beat now. That beat that makes you move. The movement gives you power. The power to. よろしくお願いします。So Ale blisko wozić ja ci, że też takiej wygody się doczekały. Przekaźnik poszedł. Pimpek, powiedz coś do kamery. Kierowniko! Kierowniku! Odbieraj te komórki! Kontrahenci dzwonią! W następnym filmie Gatka 5228